Jakich działań nie wolno stosować wobec sygnalisty? Od grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku sygnaliści w polskich dużych firmach powinni pozostawać pod specjalną ochroną. Zapewnia im ją unijna dyrektywa o ochronie sygnalistów, która właśnie od grudnia będzie obowiązywać także w Polsce. Dlaczego sygnalistów trzeba chronić? To proste. Sygnalista to osoba, która zgłasza naruszenia, do których dochodzi w firmie. Jak nie trudno się domyślić, nie wszystkim się to spodoba. Sygnaliści bywają ofiarami wielu nieprzyjemnych zachowań. Lincz ze strony współpracowników niezadowolonych ze zgłoszenia, kary wymierzane przez kadrę zarządzającą. Przykłady można mnożyć. Dlatego dyrektywa wprowadza zakaz podejmowania określonych działań wobec sygnalisty. Dyrektywa ma chronić prawa sygnalistów i sprawić, że czują się oni bezpieczniej. Także w Twojej firmie. Kancelaria I P S O Legal pomaga przedsiębiorstwom wdrożyć odpowiednie procedury ochrony sygnalistów. Kompleksowo, w rozsądnym czasie i bez zakłócania pracy firmy. Problem rozwiązany.